Siema, z tej strony Gespatio, a to jest jedenasty odcinek z serii z gry Spyro the Dragon na PlayStation cztery i dzisiaj wydaje mi się, że już ukończymy sobie całą grę. Nie na sto procent tak jak planowałem, ponieważ tak jak mówiłem, nie chce mi się już jej maksować, po prostu wkurza mnie już kilka rzeczy w tej grze i chcę ją zwyczajnie ukończyć, także jak widzicie tutaj nie jest wcale tak tragicznie w tym tutaj głównym wyborze poziomów, jeszcze nam się tutaj wiele rzeczy pojawi. Tutaj siedziba Jaxa w poprzednim świecie jest jeszcze nie zrobiona, no i nie zamierzam jej robić ewentualnie prywatnie. A tymczasem idziemy do... Co? Do kryjówki Gnieznośnego już? What? Przecież tutaj jeszcze coś powinno być. Nie no, tutaj coś jeszcze będzie. Tutaj nie ma tylko trzech poziomów, są cztery albo pięć, jeżeli chodzi o tą grę. Albo kryjówka to jest po prostu kryjówka, a potem będzie, wiecie, gnieznośny gnorek. Czy coś takiego. Także nie martwmy się tym, że odcinek będzie trwał pięć minut, czy dziesięć, bo tak nie będzie. W każdym razie mam nadzieję, że seria Wam się podobała. Już tak tutaj delikatnie będę podsumowywał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o tym, aby zostawić tego kciuka w górę, bo jednak staram się jak mogę. I chciałem tę grę maksować i ile tu jest rzeczy? To jest, to jest nieznośny już. Sejwata, fuck, ale... Tu jeszcze jajko. Nie, tu nie będzie jajka, tu jest po prostu pięćset klejnocików, dobra. Robimy tak, najpierw skupiamy się na zebraniu wszystkiego. Będziemy tutaj latać jak pajace dookoła, żeby wszystko pozdobywać. Niech nam tu wszystko powybucha. On nas oczywiście zabije, bo on potrafi kuźwa strzelać tam, gdzie my się pojawimy za chwilę. No ale dobra, trzeba rozkminić, jak go pokonać, bo nie wiem. No i oczywiście lajtowo nam się to wszystko uda. Dobra, to zgarniamy. I czekajcie, tutaj coś jeszcze widziałem. O, tu jest gościu z kluczykiem. Nie, mam się za tobą uganiać. Ja pierdzielę, nie. Proszę cię, typie, nie rób mi tego. Ale w ogóle ile tu jest rzeczy, ile tu jest rzeczy, panie. Ja tu nie nadążę za tobą, ile tu jest rzeczorów do zgarnięcia. Ja se najpierw chcę pozbierać wszystko, a potem dopiero cię dogonię, okej? Myślę, że to będzie korzystniejsze, tak. Dobra, hono tu.
Chodź tu, typo. Chodź tu. Chodź tu, kurna. Jest, dobra, dzięki. Kluczyk jest mój i co teraz? Tutaj, tak? No! No ja pierdzielę, no przecież klucz. Z klucza mam skorzystać chyba, nie? Czy tutaj? A tutaj, Boże. Kolejny ziomek z kluczem. Dobra, też najpierw pozbierać sobie rzeczorki. Nie wiem, ile mam życia, pewnie mało. Pewnie mało w cholerę, no ale okej. Co to jest za miejscówka? Halo, co to jest za miejscówka, nie? Co to jest za miejscówka? Dobra. Mnie tutaj nie dobij, bardzo bym cię prosił. Okej, chodź tu. Chodź tu, kolego. Trzeba cię dogonić i tutaj. Czym prędzej, dobra. Aj, shit. Przerąbane są te korytarzyki czasami. Ale dobra, już go praktycznie mam. Jak widzicie, już jestem mega blisko niego. Jest, mam to. Mamy to. Teraz się rozejrzeć dokładnie. Jest. Dobra. Czy ciebie też mam gonić? Jełopie. Niemożliwi jesteście, że wszyscy uciekacie. To ma być walka, ucieczka. To jest po prostu niesamowita walka, nie? Mrożąca krew w żyłach. Dobra. Tędy. Jezus Maria. Jeśli ja mam go gonić przez coś takiego, to tu będzie ciężko. W każdym razie lecimy. Pyk. Widzę, że dużo tutaj bogactwa masz w tej swojej kryjówce. Ale okej. Lecimy czym prędzej dalej. Kurde, ile tego jest do zgarnięcia tak szybko. Już prawie te pięćset mamy. Oh shit. Aha, czyli ty tak będziesz zwiewał. Tu mam checkpoincik. Nie, to nie jest checkpoincik. O, aha. Aha.
Czyli zamierzasz przede mną tak spierdzielać, tak? Nie, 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 nie wierzę. Od nowa cała walka? Cała walka od nowa, czy, czy, czy co ja mam robić teraz? Nie, nie mówcie, dobra, cięcie. Kurwa, chodź tu chuju pierdolony. Jest, w końcu. Ja pierdzielę, gdzie on teraz jest? Gdzie on polazł? What? Tutaj? Tak, tutaj. Dobra. Musimy teraz ostrożnie tutaj przechodzić. Ja tutaj nie zamierzam, kurde, zginąć. Ja pierdzielę, mam go gonić po czymś takim. Serio. Poważnie. Oh shit. To się... To się zmniejsza. Jest. Udało się. Ja pierdzielę.
Zaraz spłoniesz, gnorku!
O, mamy i zakończenie.
<laughs> Przepraszam, że to tyle trwało. <laughs> Zupełnie o was zapomniałem.
A co z gnieznośnym gnorkiem?
Ech, gnieznośny gnork zgrillowany.
Zatem w Królestwie Smoków znów zapanuje porządek.
Tak jakby. Jeszcze zgarnę kilka skarbów.
Co będziesz teraz robił?
Powiedzmy, że nie będę się ograniczał.
Spyro Reignited Trilogy, a właściwie Spyro the Dragon, część pierwsza. Koniec. Skończyliśmy. Kurde, nigdy nie grałem w oryginał. Remake mi się podobał, choć trochę mnie wkurzał. No i cóż, w dwójkę, trójkę zagram na pewno. Czy nagram? Chyba nie. Tak samo będzie, myślę, z Crashem, że go nie nagram. Jeżeli chodzi o kontynuację dwójkę i trójkę, wolę te gry zostawić dla siebie, a na kanale się skupić teraz na takich dojrzalszych produkcjach. Nie tyle, że na przykład Spyro jest grą dziecinną, bo też ma swój poziom trudności, zwłaszcza, zwłaszcza Crash, aczkolwiek po prostu nie chcę już tak jakby tworzyć kontentu platformówkowego. Czy ja mogę to pominąć? Tak, mogę to pominąć. Super. Udało się. Bo coś mi się wydaje, że to jeszcze nie jest wszystko. Bo tam jeszcze były rzeczy do odblokowania.
które mógłbym sobie ogarnąć. Także sprawdzimy to. A podsumowując serię, to grało mi się tak ogólnie całkiem przyjemnie, nie licząc tych niektórych rage quitów z mojej strony. O właśnie, jest chyba... Właśnie, jest ten drugi smok. Mamy go. Magnus.
Gnieznośny to już prehistoria. A co my tutaj mamy?
To musi być słynny skarbiec Gnieznośnego. Jego wrota otworzą się tylko wtedy, gdy zbierzesz wszystkie skarby Królestwa Smoków. Wróć ponownie, kiedy zgarniesz wszystko.
O ja pierdzielę, no to fajnie. No to fajnie, słuchajcie, ogarnąłem praktycznie tutaj, nie mam zrobionego. Tu się nic nie... A to jest ten skarbiec, tak? Tak, to jest na pewno ten skarbiec. Nie mam pomarańczowej przystani na sto procent i nie mam na sto procent siedziby Jaxa. Ale dobra, moi drodzy, ten skarbiec to jest coś w ramach sekretu. Zobaczmy sobie, ile punktów umiejętności w trakcie całej gry zdobył. O kurde, ale tutaj ładnie poszło. No i cóż, poszło sprawnie. Udało mi się przejść całą grę, nie na sto procent, ale przejść mi się ją udało. Mam nadzieję, że seria Wam się podobała i przypadła Wam do gustu. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie kciuka w górę i komentarz, będę naprawdę za niego bardzo, bardzo wdzięczny. Wybaczcie, że materiał w ogóle taki krótki, ale myślałem, że będzie tutaj trochę więcej do zrobienia. Myślałem, że będzie tutaj jeszcze jakiś poziom, bo z tego co pamiętałem, to myślałem, że tutaj będzie pięć poziomów w tym świecie, aczkolwiek mieliśmy tutaj tylko cztery, z czego jedna rzecz to wiadomo, było to całe takie jakby pole wyboru poziomów, gdzie również były do zbierania różne skarby. Także cóż, pozostaje jedynie powiedzieć, pamiętajcie, że materiały na moim kanale pojawiają się w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie szesnastej. Teraz będziemy skupiać się już głównie na drugiej kampanii w Resident Evil dwa. No i czekajcie też na inne serie, ponieważ dobrych premier w dwa tysiące dziewiętnastym brakować nie będzie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia. Na razie.